Okay, alright, okay. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over.
Witajcie w kolejnym odcineczku. Z tej strony Maniana i dzisiaj, jak zapewne wiecie po tytule, będziemy sprawdzać, ile pieniędzy wydałam na Movie Star Planet. Jakby co, to odcinek ten nagrywam z dwóch powodów. Po pierwsze, dużo innych youtuberów nagrało już taki odcineczek, dlatego ja osobiście też chciałam spróbować. Drugim powodem jest to, że... Boże, co ja miałam powiedzieć? Czekajcie. Drugim powodem jest to, że jestem naprawdę ciekawa, ile pieniędzy wydałam na MSP, ponieważ no naprawdę nie wiem, jaka to będzie kwota. Kiedyś kupowałam sobie co miesiąc vipa, żeby go tak jakby przedłużać, a co miesiąc to dlatego, żeby mieć co miesiąc unikatowe buty. Wiem, że nie ma w tym sensu, ale dobra. <laughs> Byłam wtedy młodsza. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli także jesteście ciekawi, ile wydałam pieniędzy, to zostawcie łapkę w górę oraz suba na kanale. I ogólnie to jeszcze na górze tutaj w kartach będzie ankieta z pytaniem o to, jaki ma być kolejny odcineczek. Także już może tutaj idźmy to sprawdzić. Nie wiem, gdzie to jest. Może... Czekajcie, gdzie to jest? O, pewnie w moje płatności. O tak, dobra. No nie ma tego jakoś dużo, ale odpalę kalkulator i będziemy liczyć. Oczywiście, że nie mam kalkulatora wbudowanego w komputer, więc idziemy w jakiś w internecie. Kalkulator. Dobra, mam kalkulator, więc zaczynamy. 49,20. Zaczynamy z grubej rury. Plus. Co my tu dalej mamy? Takiego samego. Widzicie, mówiłam, że kupowałam Star Vipy na miesiąc. Znowu. 49,20 plus. I tutaj lecimy dalej. 24,60. O, to jest normalny VIP na... Ej, czemu tutaj Star VIP był jakiś tańszy? A, bo ja tutaj sama sobie próbowałam kupić. Dobra, jakimś hakiem. <laughs> Dobra, mniejsza. Nie wnikajcie w to, co ja tutaj robiłam. Dobra. 24,60. Ogólnie to jeszcze tutaj tego nie podsumowywuję. I tak, oczekiwane albo nieudane. Tutaj próbowałam robić hakiem, ale nie wyszło. Znowu 24,60. 24,60. W sumie to nie spodziewam się, żeby było tu więcej niż 200 zł. Czekajcie, tego już liczyłam. Wow, teraz gruba rura. 73,80. 73,80.
Ogólnie to jeszcze taka ciekawostka, że te konto mam od właśnie tego dnia, 20 stycznia bodajże 2017 roku i założyłam to konto tylko po to, żeby sobie kupić vipa, bo nie wiedziałam, na którym koncie kupić, także naprawdę polecam się. Stukałam już drugie 73,80, jeszcze nie, więc znowu je wstukujemy. 73,80, plusik. Co my tu mamy? O, i jeszcze Elite VIP na miesiąc za 30,75. 30,75. I uwaga, klikamy Boże! Nie wierzę, serio, byłam pewna, że zobaczcie, tego nie jest tak dużo, więc byłam pewna, że to będzie z 200 zł, a to jest 300. Ja naprawdę nie wiem, bo to wszystko były pieniądze, które dostawałam od rodziców. Nigdy mi nikt na żadną okazję nie kupił vipa. Także trochę mi jest smutno, że tyle pieniędzy tak jakby wydałam na grę komputerową, bo gdybym je oszczędziła, to śmiało kupiłabym to, na co chwilowo zbieram, czyli ukulele albo jakieś lepsze kredki rysunkowe, bo jak może wiecie lub nie wiecie, rysuję. Także no trochę głupio, że wydałam tyle pieniędzy na grę MSP i nie mam tutaj jakoś zbyt wybitnego levela ani nic, więc no ja nie wiem, co ja z tymi pieniędzmi zrobiłam. W każdym razie, no powiem Wam, że aż takiej sumy to się nie spodziewałam. Wiem, że tam niektórzy wydawali po 7000, ale według mnie to jest normalnie kosmos. Ja nigdy bym nie wydała tyle na grę komputerową. Według mnie to jest już spora suma. Ogólnie to mam jeszcze inne konta, więc pójdę też na nie sobie zaraz pokalkulować. Także czekajcie, idę się tutaj przelogować, żeby ten odcineczek jednak trochę trwał. Zalogowałam się na jakieś moje stare konto, to jeszcze wyłączę głos, żeby mnie nie wkurzał. Ogólnie to mam tutaj tego przesłodkiego chyba kucyka, nie pamiętam z czego on był. I z tego, co mi się wydaje, na tym koncie chyba też miałam parę razy... Won, idź stąd, kolego. Ale w sumie prezenty zawsze mogę zabrać. Dobra, otwórz się. Och, ale mnie ten komputer wkurza. Więc tutaj mam tylko jedną zakończoną pomyślnie płatność, ale jest to 123 zł Star VIP na 3 miesiące. Jak na to, że nie używałam tego konta praktycznie wcale, to ja nie wiem, czemu ja sobie na to konto kupiłam takiego VIPa. To jak zapewne widzicie, eksperymenty z hakami poszły na wyższy level i próbowałam sobie kupować VIPy po 0 zł, ale mi nie szło. W każdym razie, no, jak na konto, z którego nie korzystam, uważam, że po prostu zmarnowałam te pieniądze. Także doliczmy tutaj do naszej kwoty 123 i to będzie prawie 500 zł.
Teraz tylko po prostu się mną załamać. Ja naprawdę nie wiem, co ja miałam w głowie, kupując się na jakieś poboczne konto, na które wchodzę raz na ruski rok, po prostu vipa za 123 zł. Co było ze mną nie tak? <laughs> Przepraszam Was za te emocje na tym odcinku, ale po prostu nie wierzę w to, że zmarnowałam te 123 zł. Zaczęłabym krzyczeć, ale tego nie zrobię. <laughs> Także to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Przepraszam za cięcie, ale musiałam trochę ochłonąć. Możecie napisać w komentarzach, ile Wy wydaliście na MSP. Ja na to konto wydałam 123 zł, na drugie bodajże 325. Wkleję Wam screena z kalkulatora na ekran. A w sumie wydałam 448 zł. Przepraszam, mam czkawkę tradycyjnie i 95 groszy. Myślę, że nie jest to może jakaś gigantyczna suma, ale jak dla mnie jest to dużo, zwłaszcza te zmarnowane 123 zł na to konto. Nie wiem, czemu ich nie kupiłam na główne, ale cóż, moje życie jest jedną wielką zagadką. W każdym razie to by było na tyle. Możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale, by nie przegapić następnych filmów, a nie ostatnich. I to by było na tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnym materiale.